Witam Was bardzo serdecznie w czytaniu pod tytułem Czy on, ona chce z Tobą być, czy będziecie razem? Oczywiście czytanie jest ogólne, także sprawdzimy sobie, jak to wygląda na dzień dzisiejszy. Wybierzcie proszę kartę i zaczynamy. Warto teraz pogłębiać sferę duchową. Jest wieża w tle, więc będą zachodzić w najbliższym czasie głębokie przemiany w Waszych wnętrzach. Ta relacja jest lekcją. W większości przypadków ta osoba planuje z Wami przyszłość, przynajmniej tak wynika z rozkładu. Przypominam, że czytanie jest ogólne. Mamy kartę nowego startu i rozpoczęcia od nowa, co jasno może wskazywać na chęć ułożenia z Wami życia, bądź jeśli dotychczas coś poszło nie tak, jest chęć odnowienia relacji. Więc jeśli on czy ona wcześniej nie angażował się, nie angażowała, jest wysoka szansa na to, że teraz się poświęci, że dojdzie do wewnętrznej przemiany, ale w niektórych przypadkach jeszcze się powstrzymuje przed zmianą, zastanawia się, więc na pewno potrzeba modlitwy, medytacji, spokoju w tej sytuacji, no i pogodzenia się i przyjęcia tej lekcji taką, jaką ona jest, z pokorą. I jedynie wtedy może coś się zmienić. Potrzeba zmiany podejścia to na pewno, e, współpracy, zrozumienia siebie nawzajem, ale najważniejszy w tej chwili jest spokój, zarówno dla Was, jak i dla tej osoby. W tej chwili on czy ona czuje się nieco niezręcznie, będzie się zachowywać e, ostrożnie wobec Was. E, mm, ale w moim odczuciu jest ta chęć pokonywania przeszkód. Relacja jest natury duchowej, na pewno to wyczuwam. I jeżeli zwrócicie się do siły wyższej o pomoc, jak najbardziej może rozwiązać się w godziwy, w sprawiedliwy sposób, tak? Mówi o tym karta korzystny wynik. Oboje tak naprawdę e, możecie być zadowoleni i szczęśliwi i razem, bo jest dla Was plan. I możliwe, że tego rozwiązania na tę chwilę nie widzicie, więc e, tutaj należy włączyć zaufanie, uwolnić zmartwienia, oczyścić się z gniewu, nie obciążać się zanadto.
Czyli idźcie dalej naprzód, energetycznie macie szansę, pamiętajcie o tolerancji, o nienarzucaniu swoich poglądów drugiej stronie, bo tu też należy otworzyć się na nowe. Być może czasem brakuje Wam w tej sytuacji cierpliwości, więc warto popracować ze swoim ego, bo w związku nie jest tak, że tylko moja racja jest nieomylna, najsłuszniejsza i bierzcie naprawdę pod uwagę również poglądy drugiej strony, nie wyciągajcie fałszywych, pochopnych wniosków. E, może też być relacja z ojcem do przepracowania, zwłaszcza jeśli ojciec był despotyczny. A mm, poza tym odpoczynek. Weźcie urlop, jeśli możecie, przeorganizujcie trochę swoje życie, to co dotychczas, ponieważ w takiej formie relacja nie będzie funkcjonować. Na pewno potrzeba zmian, także odetnijcie się od tego, co Wam nie służy, czyli głównie od stresu, od zmartwień związanych z tą relacją i z tą osobą. Nie było tu zdrowych wzorców i one teraz muszą się przetransformować. Musicie teraz pobyć trochę sami, ta osoba również, aby miała czas i przestrzeń do refleksji, bo myślę, że też wyczerpaliście już wszelkie możliwości takie od strony intelektualnej. Dlatego e, tak ważne jest zwrócenie się do strony duchowej i bardzo dobrze, że tego wsparcia szukacie. Tylko głębsze zrozumienie istoty tej relacji może poskutkować pojednaniem z tą osobą, bo nie mam wątpliwości co do tego, że wy się kochacie. E, u wielu z Was jest to relacja z poprzednich wcieleń, więc nie mogę powiedzieć nic innego, jak to, że macie szansę na małżeństwo, na udane życie, trwałą, stabilną relację. Powinno tak być. E, taki powinien być wynik. Jednak pamiętajcie o wszystkich wskazówkach, które Wam udzieliłam podczas tego czytania. Jeżeli ta osoba zerwała z Wami kontakt, owszem, chce odnowić, wrócić do Was, natomiast pytanie, czy jest gotowa wziąć odpowiedzialność za siebie i swoje czyny, co na tę chwilę może realnie Wam ofiarować i włożyć do tej relacji. Czy jest w stanie sobie radzić w trudnych sytuacjach, czy tylko wtedy, gdy jest przyjemnie i sielankowo. Bo ta relacja dla niego czy dla niej może okazać się wyzwaniem. Jest to osoba z natury entuzjastyczna i dumna z siebie, kiedy jej się uda, ale kiedy odnosi porażkę, pojawiają się problemy. Mocno przeżywa porażki. Zastanówcie się też, czy potrafi być osobą bezinteresowną, bo ja mam wrażenie, że bywa złośliwa, kiedy coś jej nie wychodzi i że nie zawsze jej się chce pracować nad błędami, więc może być ciężko.
Zastanówcie się, czy do siebie pasujecie, czy jest szansa na równowagę w dawaniu i braniu, bo zwłaszcza jeśli panie mnie oglądają, mamy króla kielichów i pentakli w odwrocie, na dodatek trójkę kielichów w odwrocie, więc romans, przygoda, zabawa jak najbardziej z tą osobą, no ale czy poważny związek? Odpowiedzcie sobie, czy to jest ktoś, kto, kto, ktoś o tak samo wysokiej wrażliwości jak wy, bo jeżeli się na przykład na was gniewa, obraża, że coś pójdzie nie tak, to są pierwsze sygnały, że ta osoba może być niewłaściwa. Warto się zastanowić też, czy nie jest skłonna do manipulacji, do wykorzystywania was, bo jeżeli do tej pory pokazała nerwy zamiast kreatywnie i z fantazją podejść do znajomości, no to zastanowiłabym się, co dalej, dlaczego w ogóle chcecie być tą osobą, bo mm, ciężko stworzyć związek z kimś, kto nadużywa naszego zaufania, smuci nas, niepokoi, e, zaniedbuje. A tu niestety e, ta relacja taka może być, że ta osoba coś schrzani, nie przyzna się do błędu, e, nie będzie panować nad emocjami, no, ulega kaprysom, zachciankom, ma wybujałe ego, może po prostu jest lovelasem, lovelaską. Nie musi to być dla każdego, ale jednak dla kogoś ta, tam z Was jest, więc jeśli macie pierwsze sygnały, no nie ignorujcie ich. Mam wrażenie, że większość z Was uwikłała się w jakąś dziwną sytuację uczuciową, może i nawet trójkąt miłosny, a ta osoba może mieć dużą ilość partnerów seksualnych, dużą ilość fałszywych osób wokół siebie, a już w najgorszym przypadku sama taka jest. Zresztą no, znamy to powiedzenie, z kim się zadajesz, takim się stajesz. Przede wszystkim nie czuję tego, żeby była skłonna do refleksji, do pracy nad sobą, do współpracy. Więc może warto odpuścić, niż walczyć o tego człowieka i później wiecznie czuć się osamotnionym w relacji. Całkiem ładne karty, jak widzicie, odpowiedź jest na tak i ta osoba wierzy, że jest dla Was szansa. Natomiast są sprawy z dzieciństwa do uzdrowienia, toksyczny wpływ rodziców. Ta osoba jest mocno skoncentrowana na swojej trudnej przeszłości, niepewna, a ze skłonnościami do gniewu, buntu. Nie miała i nie ma dobrych relacji ze swoimi rodzicami. Oczywiście energie mogą się wymieniać, tak, więc może to się tyczyć Was. Mm.
Może też być bardzo zależna od rodziny i aby być z wami, musiałaby być gotowa rodzinę porzucić, wyprowadzić się e, od rodziców. Ona na co dzień niestety funkcjonuje w atmosferze kłótni rodzinnych. Oczywiście, jeżeli wy macie taką sytuację, no to wiecie, że wy macie taką sytuację i to tyczy się was, tak? Wymienność energii. Yy, czego te kłótnie dotyczą? To są kłótnie o obowiązki domowe i głównie, tak? I też obawiam się, że gdybyście zdecydowali się być razem, tutaj wpływ rodziny byłby bardzo silny. I chodzi albo o zakorzenione wzorce, albo po prostu wprost rodzina wtrącałaby się bardzo do życia. Może to jest w ogóle kwestia z tego, tego, że któreś z Was musi się wyprowadzić i właśnie założyć takie niezależne gospodarstwo domowe, ok? Ta osoba może skupiać się teraz na pracy i oszczędzaniu pieniędzy, zwłaszcza jeżeli jest to zodiakalny byk. Widać, że odpowiedzialności się uczy, że uczy się wywiązywania z obowiązków, punktualności, e, takiego praktycyzmu życiowego, bo ta sfera była wcześniej zaniedbywana i jego czy jej rodzice bardzo mocno mieli z tego powodu sporo żalu. No chyba że ta sfera jest zaniedbywana u Was, to należy mocno na nią um, popracować, żeby uniknąć pretensji wzajemnych, tak? Yy, bo nie widzę tutaj właśnie takiego poukładania relacji pod kątem praktycyzmu życiowego. Więc jeżeli któreś z Was zrezygnuje, bo nie wiadomo o kim tutaj mówię, to też u każdego może być troszeczkę inaczej, e, więc tu już tak powiem obopólnie, więc jeżeli tutaj zrezygnujemy z wygodnickiej postawy i wiecie, takiego przysłowiowego obiadku u mamusi, widzę tę szansę, ok? Natomiast też pojawiają mi się do przepracowania takie aspekty jak zazdrość. Ktoś ma skłonności do szantaży emocjonalnych. No i tu tak samo, tak? Nie wiem, czy to wy, czy ta osoba, czy wasi rodzice. Natomiast coś takiego wyczuwam i myślę, że z tego powodu jest ta dwójka powietrza, czyli odciąganie się z podjęciem decyzji o związku, sprzeczne emocje, obawa przed dalszym działaniem, więc zastanawiam się nad realnymi możliwościami do stworzenia związku z tą osobą, bo na pewno sporo pod kątem emocjonalnym jest do uzdrowienia.
To już decyzja należy do Was, czy próbować dalej, czy wyruszyć w całkiem nowym kierunku, bez wiary w powodzenie, bez działania, bez wspólnych pasji i takiego entuzjastycznego podejścia do relacji może być ciężko. Mimo że to mógłby być człowiek godny zaufania, bo zgodzę się tutaj, że zapewniłby bezpieczeństwo materialne. Widać, że teraz na tym się skupia, że jeżeli chodzi o obowiązki domowe, wyciąga wnioski, dojrzewa, a więc gdzieś można liczyć na praktyczne i konstruktywne podejście do problemów, więc mm, widzicie, no u wielu odpowiedź jest na tak. Jest jeszcze jedna wersja, którą widzę, mianowicie wybór między dwoma kobietami. Może być między żoną a wami, może być między matką a wami, mm, dwiema kobietami lub mężczyznami, odwracajcie sobie, jeśli trzeba. No bo w kochankach mamy dokonywanie wyboru, kto jest tą osobą właściwą i w wielu przypadkach jest ten strach przed zaangażowaniem. A żeby być razem, no bez zaangażowania w relację związek nie ma racji bytu. Gdzieś tam wyczuwam, że ta osoba byłaby w stanie się o Was zatroszczyć, więc tu dużo pozytywniejszy układ niż w dwójce. Ale może jeszcze potrzebuje czasu, by tę decyzję podjąć. Więc jeśli jej zaufacie e, i również okażecie takie wspierające podejście, no to czemu by nie? I oczywiście y, angażujące się w tą relację, tak? Ale jeżeli będzie dominować zazdrość, zaborto-, zaborczość, jakieś emocjonalne problemy czy szantaże, no to szybko będzie się to wszystko komplikować, więc to też na pewno w dużej mierze zależy od Was. Dobrze, kochani, e, dajcie znać, jak się podobało, przede wszystkim, czy zarezonowało. E, dziękuję Wam bardzo serdecznie, trzymam kciuki za Wasze powodzenie w życiu miłosnym i do usłyszenia w kolejnym czytaniu.